11,5 miesiąca temu odebrałem tą piękną Carrerę 996, niepozbawioną niestety kilku wad mechanicznych. No i te wady doprowadziły do tego, że już po 10 tysiącach kilometrów musiałem wykonać remont silnika. Oczywiście byłem na to przygotowany, wiedziałem, że ten remont prędzej czy później się wydarzy. Nie myślałem, że tak szybko, ale w każdym razie <laughs> mam warsztat, więc jestem w stanie sobie z tym poradzić. No i dzisiaj po kilku miesiącach w końcu zebrałem się do składania silnika już po remoncie. To jest drugi odcinek serii, w której poświęcam się właśnie składaniu tego silnika. Nagrywam to dla Was głównie nocami, no ale to dlatego, że w ciągu dnia prowadząc warsztat nie mogę skupić się na swoich projektach, więc nocami składam silnik. Muszę też kilka rzeczy poprawić przy skrzyni biegów. Oczywiście wchodzą tutaj jeszcze nowe opony i wiele innych rzeczy. To wszystko chciałbym Wam pokazać w tej serii, więc zapraszam Was na drugi odcinek ze składania silnika, kiedy już w końcu powstaje słupek i już jest co budować, na co patrzeć. Oczywiście są problemy, są rzeczy, które czasami trzeba wykonać ponownie, są narzędzia, które trzeba przerobić, żeby dobrze pasowały do tego silnika i to wszystko w tej serii, więc zapraszam Was na oglądanie. Zanim to zrobicie jednak, zachęcam do subskrypcji kanału, do komentowania, dawania łapek w górę. Ja na wszystkie pytania chętnie odpowiem. Nazywam się Adam Urbański, Carrington Serwis i witam Was w kolejnym odcinku naszych warsztatowych przygód. Więc teraz jesteśmy na takim etapie, czyli jedna połówka bloku, czyli cylindry 1, 2 oraz 3 są już zmontowane. To, co widzicie, to jest smar do montażu, lubrykant do montażu silnika. Widzimy teraz od spodu ten silnik i od spodu widzimy wałek IMS.
Z nowym łożyskiem na wałku. Jest środkowy łańcuch, jest łańcuch od strony właśnie 1.3, który teraz powinien nam tak naprawdę wystawać do góry. I zaraz sobie go muszę podciągnąć. I to jest łańcuch strony 4, 5, 6. I korbowody strony 4, 5, 6 nam teraz zwisają tutaj. Przyznam się Wam, że musiałem dwa razy cofać się w składaniu, bo złożyłem coś odwrotnie, na przykład odwrotnie korbowód albo nie ten, który miał być na swoim miejscu, bo źle <laughs> odczytałem oznaczenia, które mi chłopaki z Krasnobrodzkiej zrobili. Panowie z Krasnobrodzkiej, przepraszam. Użyłem sobie teraz starych śrub do głowicy, żeby zrobić sobie z tego taki stojak. Za chwilę oczywiście przejdę już na stojak taki na kółkach, powiedzmy sobie, żeby było mi wygodniej, ale póki mam połówkę tylko silnika, to nie mogę tego zrobić. Zanim połączę też oba kartery, będę chciał zamontować uszczelniacze, zarówno tylny, jak i przedni, który teraz tam jest pod spodem, znaczy, którego miejsce jest tam pod spodem. Natomiast na pewno będę musiał jeszcze ściągnąć kółko, a kółko teraz mam założone, żeby Wam pokazać, jak pracują tłoki. Oczywiście jak to nie jest wszystko ułożone i korbowody z spodu są luźne, to w pewnym momencie mi się blokuje, bo ten korbowód może sobie gdzieś tam po prostu przyhaczyć o obudowę. I to też na przykład w jednym tam momencie odwrotnie złożyłem. W każdym razie z wszystkim jestem już do przodu, już cofać się tutaj nie będę, teraz już jadę tylko do przodu. Także kolejny etap to będzie połączenie z drugą połówką i potem montaż tłoków od góry i wsuwanie sworzni tymi otworami. Zestaw się już przydał, bo zestaw, tak jak mogliście widzieć na timelapsie, służył do zamontowania zawleczek na tłokach tutaj cylindrów 1, 2, 3. I jak widzicie, teraz tutaj mamy górę. O, tu jest góra silnika, tu jest dół silnika. I widzimy, że od góry są zawory ssące, większe, a od dołu są wydechowe, czyli mniejsze. Ja te stare tłoki tutaj mam. I teraz to, co chciałem Wam pokazać, to tutaj, tu i tu. Spróbuję użyć O. Tu i tu. To są ślady kolizji. Kolizji, słuchajcie, zaworów wydechowych z tłokami. O, to jest, ten tłok był tutaj. I zawory już uderzały. Także już było naprawdę źle. To był zdecydowanie czas na remont. Nic dziwnego, że to wszystko tak hałasowało. Do montażu będę używał do odtłuszczenia acetonu, tak jak zresztą ktoś z Was sugerował na czacie, chyba na żywo. No i co? Czas montować dalej. Teraz on wygląda trochę brudno, ale jeszcze będzie dobrze. Silnik, który składam, oczywiście już niedługo trafi do tego nadwozia. Mam nadzieję, że odbędzie się to w przyszłym tygodniu. Samochód jest na lawecie oczywiście <laughs> dlatego, że zabrałem go na wymianę szyby w tym tygodniu, więc jeżeli nie widzieliście ostatniego odcinka, to zachęcam Was do tego, żeby sobie do niego cofnąć. Mamy też oczywiście nowe opony, więc to wszystko też w ostatnich odcinkach pokazywałem. Samochód na pewno usiądzie trochę bardziej w dół po zamontowaniu tych, no w sumie kilkuset kilogramów do tego nadwozia. Wczoraj przenosząc silnik ze stołu na stojak do silników, tego nie widać za bardzo na timelapsie, przewróciłem się i zwichnąłem sobie kostkę, ale już jest lepiej. <laughs> Na szczęście silnikowi się nic nie stało. Także zachęcam Was do tego, żeby obejrzeć dzisiejszy odcinek do końca, bo tutaj wiele przyjemnych i satysfakcjonujących chwil mi daje ten remont, ale też <laughs> wiele przykrości, kiedy na przykład wykonuję dwa kroki do przodu, ale muszę wykonać jeden krok do tyłu. I tak już było 3 razy w ciągu tego tygodnia, ale upewniam się, że wszystko jest złożone jak należy, żeby ten silnik pracował poprawnie i w końcu dał mi trochę przyjemności i dynamiki, bo tej dynamiki brakowało.
Dostawa z Abcaru przyjęta, a ja wracam do montażu silnika. Teraz mamy jeszcze też <laughs> ważny moment. Jestem w trakcie czyszczenia tego wszystkiego, żeby można było to połączyć. No i ważne są takie elementy jak uszczelniacz wału korbowego, który zaraz będę montował tutaj z tyłu i ten tutaj z przodu. Zdjąłem już kółko, więc będę chciał to użyć do łączenia razem. Tutaj te kanały, to jest kanał wodny i to trzeba przy łączeniu uszczelnić uszczelkami, które potem będą się tutaj odciskiwać. Więc te uszczelki też trzeba znaleźć w tym moim świetnym pudełku. Chyba zrobię to na podłodze. Okej. To nie wiem, do czego to jest. Są numery, ale... Dobra, to są śruby. Tu są jakieś uszczelki. O, i chyba to będzie ta paczka. Są tu jeszcze, mamy o-ringi, śrubki, o-ringi, o-ringi, o-ringi. Zaślepki to już są w głowicy tematy. Tu jest podkładka.
Śruby, proszę bardzo. Sprężyna. Uszczelniacze. Śruby, uszczelki. To są też do skrzyni rzeczy. To też głowica. Śruby, uszczelki, śruby, dekle, uszczelki. Tutaj co to jest? Okrągły pierścień uszczelniający. Jest tam jakiś, dobra. To jest IMS. To jest chyba pompa olejowa, ale nie jestem pewny. Dobra, czyli to będzie to. Tutaj będą te uszczelki. Made in Germany, bardzo mnie to cieszy. I co wylosujemy? Jedną. Ona przyjdzie tutaj. I drugą przyjdzie tu. Symetryczne są, dobra. A co z tą resztą? Jeszcze zobaczymy. Składam dalej. Blok już złożony. Połówki są połączone. Oczywiście na razie nie wygląda to zbyt estetycznie, bo zrobiłem tak, żeby ten oryginalny klej wystawał trochę na zewnątrz. Nadmiar po prostu odetnę, więc na razie tym się nie sugerujcie, bo ja sam wiem, że wygląda to tragicznie. Kółko na razie przekręcone tylko delikatnie, żeby można było obracać silnikiem. Zaraz będę mógł tutaj te stare śruby odkręcić od głowic. One tak naprawdę miały mi tylko przytrzymać kasetę z wałem korbowym do tej połówki bloku. Druga połówka bloku, jak widać, ma tutaj same korbowody i tłoki będę wkładał oczywiście od góry, natomiast tym otworem będę wkładał sworznie i zawleczki. Także tutaj z tym jeszcze trochę będzie pracy, to sobie zostawię na jutro. Natomiast w tej chwili zaczynam montować tutaj prowadnice łańcuchów, żeby mi nie latały luźno. Te prowadnice są trzymane przez takie śruby, które są montowane tak jak, o, tutaj jest jedna załapana, tu druga. I od tyłu tak samo. Jest ich łącznie 5. I jest też odpowiedni zestaw o-ringów do tego. Także zaraz zmieniam o-ringi i montuję. Kolejny etap, czyli etap, do którego chciałem dzisiaj dojść. Może poza tym, że chciałem jeszcze włożyć tłoki 4, 5 i 6. Specjalnie mam tutaj te trytki, żeby sobie pocalować tymi korbowodami, jak to składałem. Na trytki też mam poskładane łańcuchy na razie. Są nowe wszystkie płozy, nowe łańcuchy. Oczywiście oryginalne. Tak samo też z tyłu do rzędu 1, 2, 3. Założyłem nawet blokadę w tej chwili i ustawiony jest silnik w pozycji 0, czyli pierwszy tłok jest w górnym martwym punkcie. Przykręciłem już chłodnicę oleju. Co prawda osprzęt <laughs> powinienem później zacząć przykręcać, ale w związku z tym, że to akurat 4 śruby, 4 o-ringi i mogę zamknąć już tym samym 4 otwory, które dają dostęp niepożądany do układu chłodzenia i układu smarowania, no to już sobie tą chłodniczkę przykręciłem. Od spodu na razie na sucho puszka filtra oleju. No i co? Mam zamontowane te ślizgi na 4 śrubach. Pomyliłem się, mówiąc wcześniej, że jest ich 5 łącznie, bo jest ich łącznie 6. Oczywiście. O, to są dwie pozostałe, z czego jedna jest nowa. Kupiona już chyba, nie wiem, w czerwcu, w lipcu może. Z rzeczy, które jeszcze tutaj zostały, no to są oczywiście ślizgi łańcuchów, które będą w głowicach. Same też te łańcuchy, wkład filtra, pompa wody. Tu jest jeszcze silikon, który dostałem w prezencie. Tu jest filtr oleju do skrzyni. Są szpilki do głowic, głowice, są pozostałe pierścienie, tłoki i sworznie na rząd 4, 5, 6. No i tutaj będzie taki mały problem. Aha, no jeszcze uszczelki pod głowicę, uszczelkę pod filtr, pod miskę olejową w skrzyni biegów. No i reszta uszczelek i śrubek tam w tym dużym kartonie. I teraz tak, tu może być taki problem, że to jest przyrząd do wcelowania, wyosiowania tłoka z korbowodem. Na przykładzie tłoka numer 6, czyli tego, który będzie teraz pierwszy w kolejności montowany. Chodzi o to, żeby wstawić w jednej osi tłok, otwór w tłoku i otwór w korbowodzie. No i ten trzpień powinien wchodzić tutaj do końca i nie wchodzi. Więc to ustawienie będzie mało precyzyjne, a sworzeń ogólnie jest bardzo precyzyjnym urządzeniem, bo on tutaj nawet jakbym go chciał delikatnie pod jakimś kątem wepchnąć, to nie wejdzie, więc tutaj akurat idzie prosto, więc weszło. Ale obawiam się, że może będzie trzeba to przetoczyć na przykład, żeby to pasowało. Ale zanim to zrobię, to jeszcze się upewnię, bo to może być po prostu do większych sworzni, większych tłoków, czyli nie wiem, do silnika 3.6 albo do silnika M97, czyli w nowszym modelu Porsche. Tego się dowiem, także muszę jeszcze wiedzę sobie trochę pozdobywać. Także to tyle i powoli zacznę też kolejnego wieczora składać dalej, czyli na pewno wlecą tłoki, na pewno przykręcę następnie głowicę. Jak głowicę ustalę, to będę musiał sobie ustawić wałek pośredni. Tutaj jest pompa olejowa, tu jest pompa wody. Z tyłu też łożysko IMS też będzie trzeba usadowić na miejscu. O, tutaj.
Przed spięciem i ustawieniem rozrządu. Także wciąż jeszcze sporo pracy, żeby złożyć ten silnik, ale już coraz bliżej, bo już jest słupek połączony. No i tak jak powiedziałem, trzeba było przetoczyć naszą świeczkę, dlatego że nie złożyłbym po prostu precyzyjnie tego silnika. Więc tak, przyrząd musi mieć średnicę sworznia, jak najbliższą tego sworznia, żeby można było wpasować w ten sposób, ustawić tłok zgodnie z korbowodem. I teraz to będziemy instalować od tej strony, proszę bardzo. I z tej strony, jakby mógł Paweł pokazać, przechodzimy i będzie trzeba zacząć oczywiście od szóstki, czyli od samego tyłu. Na razie tutaj jest ta trytka, bo <laughs> okazuje się, że jeszcze mi się przyda. Więc po to właśnie jest ten przyrząd. Więc to jest przygotowane. No i kolejna rzecz, jeżeli chodzi jeszcze tutaj o to kółko pasowe, no to tutaj jest kilka otworów. No i na przykład, zaraz zobaczymy, o, ten z napisem OT to jest górny martwy punkt, czyli to, co pokazałem wcześniej, czyli jedynka teraz tutaj jest na górze. No i potem są takie oznaczenia jak U6, U4 i U5. I chodzi o to, że to są punkty, w których musi wchodzić nasz trzpień wtedy, kiedy montujemy właśnie te tłoki 4, 5, 6, czyli z niemieckiego Unter, nie, Unter, Unter chyba, bo było Über i Unter, no to Unter, czyli dolna pozycja szóstego, czwartego i piątego tłoka. Czyli teraz, jeżeli będziemy chcieli zacząć od szóstki, to ustawiamy sobie, proszę zwrócić uwagę, z jaką lekkością w ogóle obracam tym silnikiem. Są tylko trzy. I tutaj musimy teraz, o, w szóstkę włożyć i wtedy rzeczywiście szósty korbowód jest najbardziej cofnięty, wtedy możemy go montować. Następna będzie oczywiście piątka, więc przekręcamy na piątkę. To będzie kolejny punkt. No i potem na czwórkę.
I potem na czwórkę, czyli ostatni, bo mi się łańcuch zrolował. O. I potem na czwórkę i to będzie ostatni tłok, który będę montował już tutaj z samego brzegu. I to się wszystko pokrywa, bo już jesteśmy tutaj w czwartym korbowodzie. Więc sporo pracy jeszcze przede mną. No właśnie, czy pojeżdżę w październiku, to tego jeszcze nie wiem. No i tak sobie siedzę i siedzę i myślę i myślę. I stwierdziłem, że jeszcze się pochwalę tym, że wraz z kolegami Pawłem i Wojtkiem ukończyliśmy tą skrzynię biegów z reduktorem. Ja już sobie pochowałem silnik swój i tam te wszystkie inne części, żeby tutaj panowie mieli czysto na jutro rano do pracy. Jeszcze sobie łyknę wody. I w ogóle to wybiła czwarta godzina. Więc w sumie za 14 godzin premiera tego odcinka. Jeszcze muszę jakiś zapowiadacz nagrać i tak dalej. No nic, dziękuję za oglądanie. To wszystko. No i subskrybujcie, no bo co. Fajnie by było.